Magda Bochenek, dzień dobry. W studiu portalu My Łomża. Dziś moim gościem jest doktor nauk medycznych Tadeusz Oleszczuk. Dzień dobry, panie doktorze, witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Szanowni Państwo, drodzy nasi widzowie, dziś porozmawiamy o sytuacji, która, panie doktorze, po pandemii już coraz częściej jest widoczna. Coraz częściej docierają do nas sygnały, że po jednej pandemii COVID dziewiętnaście mamy kolejną pandemię i to chodzi o pandemię onkologiczną. Ale nim przejdziemy do tematu, to ja chciałabym, żeby tutaj może kilka słów o panu powiedzieć, dlaczego właśnie pana zaprosiłam. To nie jest mój pierwszy program. Kiedyś pracując w radiu właśnie z panem doktorem miałam taki cykl audycji, w którym właśnie rozmawialiśmy o zdrowiu, o profilaktyce, o onkologii i jeszcze wtedy, panie doktorze, tak źle nie było. Ja pamiętam, że pan nacisk kładł na badania, że rzeczywiście ta profilaktyka była wtedy na pierwszym miejscu. Teraz to już chyba ratowanie życia jest na pierwszym miejscu. Jak się ma sytuacja właśnie po COVID dziewiętnaście? Pan jest autorem czterech książek właśnie, bo doktor nauk medycznych, ale lekarz, ginekolog, położnik. Cztery książki za panem. Właśnie trzy książki dotyczą kobiet, jedna mężczyzn. Jakby tak pan swój dorobek teraz podsumował w jednym zdaniu, to dlaczego pan tak holistycznie zajmuje się właśnie tematem medycznym?
To jest edukacja, a edukacja decyduje nawet o tym, jakie będą wyniki leczenia. I to ja bardzo mocno zauważyłem w Centrum Onkologii w Warszawie pracując, że jeżeli pacjentka jest poinformowana, co ją czeka, jaki będzie przebieg leczenia, co się może dziać, jak to może wyglądać dalej, to zupełnie inaczej się te dziewczyny leczą i lepsze są wyniki leczenia. Poza tym też spotykam kobiety, które przychodzą z pytaniami i nie są w stanie określić takich podstawowych rzeczy z zasady o anatomii, z fizjologii. Im się to wszystko miesza, gubi, bo szukają tych wiadomości w różnych portalach, a tam nie ma wiedzy merytorycznej. Jest taka ogólna zbitka i bardzo ciężko znaleźć taką konkretną rzecz, a ja jestem po trzydziestu pięciu latach pracy i widzę, jakie to jest ważne, dlatego moją pasją jest edukowanie.
Mhm. Czyli panie doktorze, to odsyłanie nas od specjalisty do specjalisty nie jest wcale dobrym rozwiązaniem. To tak naprawdę właśnie powinniśmy trafić na jedną osobę, która nami dobrze pokieruje i tak naprawdę kolejny specjalista będzie tylko dogłębnie pogłębiał to, co się tam dzieje w naszym organizmie, a nie tutaj ginekolog nam o tym powie, za chwilę skieruje nas do ortopedy, bo może to są jakieś schorzenia, nie wiem, kręgosłupa czy cokolwiek.
Bardzo dobrze pani powiedziała, nasza, nasze zdrowie zostało podzielone na specjalizacje, i, ale człowiek jest całością i dopiero holistyczna ocena zdrowia pozwala suk- odnaleźć sukces, gdzie się znajduje przyczyna problemów. A jeżeli pacjent szuka poszczególnych objawów u poszczególnych lekarzy, no to tu się pogubi. Nie ma opcji, żeby to wszystko zebrał. A każdy poszczególny specjalista będzie leczył ze swojej dziedziny. I to mi też bardzo mocno wychodziło, że jeżeli zacząłem zwracać uwagę na dietę, na pracę przewodu pokarmowego, na zaburzenia tarczycy, to są takie dziedziny jak na przykład y, piersi, to jest działka niczyja, bo ginekolog nie będzie leczył guzów piersi, torbieli piersi, endokrynolog się tym nie zajmie, onkolog leczy nowotwory, No to kto ma leczyć torbiele w piersiach?
Mhm.
A w ogóle dlaczego one się robią? Czyli tam trzeba sprawdzić tarczycę, zrobić poziom prolaktyny, takie konkretne rzeczy i dopiero całościowa ocena stanu zdrowia, gdzie my obserwujemy po przewodzie pokarmowym, może nam przynieść efekt.
Mhm. Ale właśnie pana książki już od pierwszego tytułu są zatytułowane Czego ginekolog ci nie powie. Rzeczywiście jest tak, że trafiając do ginekologa właśnie często nie słyszymy e, prawdy?
No ja sam jestem ginekologiem trzydzieści pięć lat i wiem, czego nie wie-,
Ale mówił pan prawdę, czy od początku nie? Czy od początku bał się właśnie pan tak holistycznie podchodzić?
Ja tego nie wiedziałem, że to ma znaczenie.
Mhm.
Na przykład kobieta rodzi po terminie dwa tygodnie. Z czego to się bierze? Dlaczego nie może karmić mlekiem krowim? Dlaczego dzieciom, dzieciom się nie powinno podawać mleka krowiego?
Mhm.
Ja tego nie wiedziałem. Albo dlaczego wymiotuje w ciąży? Dlaczego są bóle piersi przed miesiączką? Dlaczego pewne dziewczyny mają uderzenia gorąca przed menopauzą, a inne nie?
Inne nie. Mhm.
Ja tego nie wiedziałem i nawet jeśli się to działo trzydzieści pięć lat temu, to ja wiem, że wie pani, no czasem tak bywa, że pani będzie wracać z polipem na przykład kilka razy, że będą torbiele wracały.
Mhm. Że taka uroda. Nie szukało się przyczyny.
Tak. Ja teraz tego strasznie nie lubię, jeżeli ja słyszę, że pani była u pacjentki, u lekarza i usłyszała coś takiego.
Mhm. Że taka uroda.
No nie, no już my dokładnie wiemy, ta medycyna zrobiła naprawdę postęp. Są takie rzeczy, nawet się to zmienia w ciągu roku. Na przykład piśmiennictwo do tej książki jest przedostatnie pół roku, bo to są najnowsze rzeczy, czego jeszcze nie ma w podręcznikach, nie uczą lekarzy.
Mhm. Ostatnia książka pana jest o menopauzie, czego ginekolog ci nie powie. Skąd pomysł? Bo to jednak chyba menopauza to w, nie tylko w naszym kraju, ale generalnie to jest temat tabu nadal.
Tak, dokładnie. To jest temat tabu, bo utwierdzone jest przekonanie, że menopauza to jest wyciszenie, zgodzenie.
Mhm. Coś tak, coś już takiego, że brak kobiecości wtedy następuje.
Tak, apatia i pogodzenie się z tym losem, a ta druga połowa życia może być tą piękniejszą, najpiękniejszą połową życia.
Mhm.
I to jest prawda, bo ja widzę już takie dziewczyny.
Mhm.
Możemy to osiągnąć. Dlatego to jest książka o optymizmie, o pięknie życia. Mamy doświadczenie.
Ma kolorową okładkę, panie doktorze, rzeczywiście ktoś to przemyśl- przemyślał.
Tak, to jest nasze dziecko wspólne z Anią Augustyn Protas, która jest dziennikarką zdrowotną i pisze na ten temat. Zna taki język, wie jak myśli kobieta, bo ja byłbym nieautentyczny, gdybym pisał o menopauzie.
Mhm.
Natomiast ja wyciągałem z siebie treści merytoryczne, a dziewczyna wiedziała, tak, ta, ta, i to wtedy jest ta wartość.
Przekładała na nasz język. Więc ja zachęcam państwa do przeczytania tej książki, ale ja pana doktora tutaj zaprosiłam właśnie w tym temacie onkologicznym, dlatego że można mnożyć przykłady tego, co się dzieje w naszym regionie. Ja będę odnosiła się do naszego regionu pewnie dlatego, że pandemia wyłączyła nam na jakiś czas szpital, który w Łomży był jednoimiennym. Wiemy, że tak naprawdę to jest jedyny ośrodek zdrowia tutaj w naszym mieście, który oddziałuje na przynajmniej pięćdziesiąt kilometrów i dalej. W pewnym momencie tej pomocy dla właśnie pacjentów przyszłych onkologicznych, onkologicznych, którzy już się leczyli, zabrakło. Czy pan widzi, co się dzieje teraz w regionie? Czy rzeczywiście możemy mówić już o takiej pandemii onkologicznej?
Tak, dane, dane są przerażające, bo na przykład dla Polski dane są takie, że co czwarta osoba zachoruje na nowotwór. I tu nie ma zmiłuj, co czwarta osoba. Jak ja kończyłem studia, to osiem tysięcy kobiet rocznie zachorowało na raka piersi. W tej chwili ponad dwadzieścia tysięcy rocznie. I zamknięcie szpitala na jedno, jednoimienne, wykluczenie w ogóle profilaktyki, z możliwości tej profilaktyki, gdzie osoby mają problemy z dotarciem. W ogóle ciężko jest namówić ludzi na profilaktykę, bo każdy myśli, że go temat nie dotyczy.
Mhm.
To jest problem. A tutaj jak się zamyka szpital, to już w ogóle wycina nam. Czyli pierwsze przyczyny zgonów to są choroby układu krążenia, na drugim miejscu są nowotwory. Jeżeli nie ma tej profilaktyki, to niestety dziewczyny się będą zgłaszały w coraz późniejszych stadiach zaawansowania. I tutaj efekty leczenia są dużo trudniejsze.
Ale czy właśnie w czasie pandemii do pana zgłaszały się pacjentki, żeby coś z tym robić, żeby próbować się gdzieś leczyć, czy wręcz właśnie z tego przerażenia, które nam wtedy towarzyszyło, gdzieś się żeśmy wycofały? Generalnie nie mówię tylko o kobietach, ale i o mężczyznach.
No był lockdown, był szpital zamknięty. Nie można było pójść sobie zrobić mammografii, cytologii, U S G piersi. To było zamknięte, tylko dla chorych yy, z powodu pandemii.
Te zamknięcie było przez ponad rok. Czy to wystarczyło właśnie, żeby pogłębić te zachorowania?
Tak, tak, bo my mamy problem z dotarciem. Tak, tak, tak. I teraz bardzo mocno wracają te pacjentki. Ja widziałem taką falę po otwarciu się, że dużo kobiet ruszyło z cytologiami.
Mhm.
Pobiegły, zaczęły robić cytologię i tak bardzo mocno to skoczyło, ale wykonywanie badań piersi to się tak pomału odbija, zrobienie mammografii to się pomału odbija, a dużo kobiet zostało z tym stadium w takim pierwotnym, które by łatwo było można pierwszym wyleczyć, a przychodzą w drugim stanie już w tej chwili trzecim.
Mhm. Mhm. No dobrze, panie doktorze, ale jeżeli pan mówi, że jak lockdown się skończył, to my pobiegłyśmy wręcz, to czy teraz właśnie te statystyki, jak pan obserwuje, to po tej pandemii się zmieniły, w sensie u nas w regionie?
Większa jest za, za wykrywalność stanów zaawansowanych.
Zaawansowanych już.
Mhm.
I co w tej sytuacji, jeżeli taka pacjentka właśnie trafia i dowiaduje się, że dlatego, że przez rok czasu nie leczyła się, a przecież była szybka ścieżka onkologiczna, taki program, który był bardzo okrzyknięty.
No,
Co się z tym stało w pandemii?
z tą ścieżką to tak teoretycznie wygląda, bo jak ja kończyłem studia, bo wracam do tych pierwszych trzydzieści lat temu, jak to wyglądało, to widziałem, że trzeba zrobić biopsję, to pacjentka szła piętro niżej, piętro wyżej, robiła tą biopsję i to było, nie było limitów.
Mhm. Mhm.
A teraz nawet jak już ma rozpoznany guz, ma biopsję, wiadomo, że jest rak piersi, no to jest kolejka i czekamy trzy miesiące, sześć miesięcy. Jak to działa na jej psychikę?
O, to jest bardzo dobre pytanie.
Potem przychodzi na le- do leczenia onkologicznego.
Mhm.
Na, w Europie jest ponad sto schematów leczenia, w Polsce dopuszczonych czterdzieści ze względu na finanse. To te pacjentki uciekają. Ja je widzę, jeżdżą do Belgii, do, do Włoch, do Mediolanu. Tam zupełnie jest inne podejście. Tam jest w ogóle we Włoszech jest lekarz, który się zajmuje piersiami. Czyli jeśli, i to się leczy, torbiele w piersiach, bóle piersi, to się leczy, bo jakaś jest przyczyna.
Mhm.
U nas
Ale właśnie skąd mówimy o tym, że jest ta szybka ścieżka onkologiczna, nawet teraz, właśnie po pandemii, że to szybko jesteśmy w stanie zdiagnozować. Ja ostatnio spotkałam się z koleżanką, która właśnie u siebie wykryła guza i powiedziała mi, że pojechała do lekarza i lekarz powiedział, wszystko fajnie, kieruję cię tutaj na U S G, poszła zarejestrować się na U S G za dwa miesiące. I teraz żyjemy dwa miesiące, tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest właśnie coś szkodliwego, nieszkodliwego.
No właśnie.
Co w takiej sytuacji można zrobić? Iść prywatnie?
No tylko.
Tylko nie każdego stać.
No właśnie to po, po co nam N F Z i służba zdrowia?
No to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, bo psychologicznie działa to, że nam się należy, że mamy to za darmo, tylko w momencie, kiedy mamy na to czekać, na ten skutek, do le- czy leczenie, czy na rehabilitację trzy lata, gdzie rehabilitację trzeba zaczynać trzy tygodnie po urazie, czy po udarze na przykład, jak najszybciej, to już nie ma sensu w ogóle.
Czyli... Mhm.
Czyli niby jest, ale tak naprawdę to nie ma.
Ale panie doktorze, czy to nie jest tak, że powinniśmy może naciskać właśnie na to, że nie wiem, że w, jeżeli mamy guza, proszę przyjąć nas poza kolejnością, jest coś takiego, czy nie ma opcji?
Nie ma takiej opcji, bo szpital ma podpisane limity. Na przykład na ilość mammografii ma limit i nie może go przyjąć, bo będzie dopłacał. On może zrobić, ale to będą jego straty.
Mhm. Jakie to są limity i ile brakuje?
Znaczy generalnie do przyjęcia na onkologię nie ma limitów. Każdy się może zgłosić do lekarza i bez skierowania.
Mhm.
No super, ale w momencie, kiedy dostanie skierowanie, to się zaczyna ścieżka.
Mhm.
Ale tak jak powiedziałem, zobaczy, że jest guz, po biopsji okaże się, że trzeba zoperować, no to jest już kolejka.
Jeszcze jeden taki przykład, ale to zupełnie może pan doktor mi właśnie wyjaśni, jak to jest możliwe, że trafiając teraz, zawsze ta ścieżka zaczyna się tak naprawdę od lekarza rodzinnego. Tylko teraz idąc do lekarza rodzinnego i mówiąc mu, że mamy na przykład dwa schorzenia, to lekarz rodzinny nam mówi, ale proszę przyjść z jednym, na drugie się proszę zarejestrować. Jak to jest możliwe, że tak jesteśmy dziś traktowani przez lekarzy rodzinnych?
No, lekarz rodzinny rozlicza się z funduszem. Jeżeli funduszowi...
Więc jeżeli mam kaszel i wysypkę, to muszę dzisiaj przyjść z kaszlem, a jutro z wysypką.
Z... Fundusz, fundusz zapłaci za jedną rzecz. Tak samo jak w operacjach. Przychodzi kobieta do operacji ginekologicznej, ja mogę część zrobić z góry, na przykład torbiel usunąć, ale jak widzę, że jest na przykład nadżerka, czy jeszcze jakaś torbiel powiedzmy do wycięcia, czy polip jakiś w okolicach pochwy, to mi muszę się zdecydować, co ja podaję w rozliczeniu, bo jak zrobię te dwie rzeczy, co by miało sens?
Mhm. Mhm.
I kiedyś tak się robiło, bo po prostu przyszła raz, się zrobiło co trzeba, wszystkie rzeczy.
Mhm. Mhm.
To fundusz nie zapłaci. Zapłaci za jedno.
I co pan w tej sytuacji robi?
Nie, to ja robię tylko jedną rzecz. I żeby przyjść z drugą, to musi przyjść za trzy tygodnie czy za miesiąc, bo tam musi być odstęp wizyt.
Mhm.
No tu zaczyna rządzić biurokracja, co nie ma.
Ale wie pan, co sobie taka pacjentka o panu myśli? Jak, jak w duchu, jak w duchu yy, właśnie jakie tam padają słowa.
Znaczy ja nie mam wpływu, jak jest służba zorganizowana. To nie moja wina. Jest, jest lepszym, takich rzeczy jest dużo. Ja dlatego próbowałem jeszcze dwadzieścia lat temu popracować, zobaczyć właściwie, jak się pracuje na N F Z, bo widziałem, że te dziewczyny pomagały.
Mhm.
Czy można by było im jakoś pomóc.
Mhm.
Natomiast jeżeli na przykład właściciel przychodni dostanie pieniądze za cytologię, za którą musiał zapłacić, zrobić, pobrać i tak dalej, dopiero jak pacjentka przyjdzie odebrać wynik, wtedy tak było, no to to jest chore.
Mhm.
Bo on ma same straty. I tutaj też, jeżeli szpital, szpital zrobi dwie rzeczy, co ma sens, A, a dostanie z N F Z-u pieniądze za, je, za jedną, no to jemu się to nie opłaci zrobienie drugiej, użycie materiałów i tak dalej. Czyli to nie ma, to nie, nie, pacjent nie jest najważniejszy, tylko rozliczenia z, z funduszem są najważniejsze, bo inaczej szpital upadnie.
Mhm. Czyli na, za, nadal o, za nasze zdrowie odpowiadają dokumenty. Panie doktorze, a jak jest z onkologicznymi pacjentkami? Jakich jest teraz więcej? Czy rak piersi, czy jednak jajniki? I, i ile jest najwięcej właśnie?
Zdecydowanie raków piersi, bo to jest, tak jak powiedziałem, ponad dwadzieścia tysięcy rocznie kobiet.
Mhm.
Tu w województwie małżeńskim to jest około sześćdziesiąt przypadków rocznie.
Ale czy to przeważa ten rak, który jest genetyczny, czy jednak nie?
Nie, to jest około dwadzieścia procent wina genów. Natomiast my mamy narzędzia i to jest bardzo ważne, że możemy pójść, każdy sobie może sam pójść, wejść na stronę badamy geny kropka p l, zrobić wymaz policzka, tu w Łomży też jest taka możliwość, tylko ze strony pokierujemy i zobaczyć, czy ma tę mutację.
Mhm. Mhm.
I to jest niesamowicie ważne, bo jeśli ma mutację, tak, no tylko kosztuje sześćset złotych w tej chwili.
I możemy coś takiego zrobić? Takie badanie? Mhm. Mhm.
B R C jeden, B R C dwa, P A L B dwa, R E K I, M T H. Teraz wyszedł A T R I P, taki gen, jeżeli, i tam jeżeli te geny są, to bardzo mocno, do dziewięćdziesięciu procent, że będzie rak piersi.
Mhm. Mhm.
To wtedy jak gdyby, i tu jest bardzo kolejna informacja, że U S G, jeśli ta kobieta robi, a nie wie, że ma tą mutację, to U S G, uwaga, czy mammografia wykryje, uwaga, trzydzieści dziewięć procent raków.
I co wtedy właśnie trafiamy? Mhm.
Jeśli ma mutację. Robi co roku mammografię, robi się co dwa lata, ale sobie co roku robi U S G z napisem, tak jak N F Z zaleca.
Mhm.
To, to wykryje trzydzieści siedem U S G, trzydzieści dziewięć mammografia, procent raków, a sześćdziesiąt nie wykryje.
Mhm.
I to są te dziewczyny, które robiły U S G, robiły mammografię, a i mimo to ma raka w pierwszym stopniu czy drugim zaawansowania, bo te metody nie wykryją raka.
Mhm.
A co wykryje? Jeśli ja wiem, że mam mutację, to ja sobie robię dwa razy do roku rezonans magnetyczny, dwa razy do roku. Ja się, ja się kładę, no wtedy tak, jeśli mam mutację, to robię sobie rezonans i tam, i uwaga, rezonans wykryje dziewięćdziesiąt procent raków.
Ale muszę go też zrobić prywatnie, czy... Mhm. Mhm.
W tym pierwszym stopniu, że ja go usunę i jestem w stu procentach zdrowy. Czyli o to chodzi. I drugie narzędzie, czyli tam mamy geny, badamy geny kropka p l. I drugie badanie, mm, idziemy sobie do diagnostyki i robimy onkopakiet sześć minerałów. Cynk, selen, arsen, kad, ołów, miedź. Jeżeli te minerały są dobre, nie mamy mutacji, to praktyczne ryzyko raka jest zerowe.
Ale wymienia pan metale, czyli tych, te, tych metali jest w naszym organizmie coraz więcej.
Minerały. Akurat selen i cynk decyduje o pracy tarczycy, jak wchłania się jod, czy ona w ogóle odpowiada za odporność, bo receptory są na krwinkach białych, ale arsen, kad, ołów to jest stopień zatrucia.
Mhm.
Jeżeli jemy i nie wiemy, że poziom arsenu bezpieczny jest poniżej zero przecinek sześć, a mamy jeden, dwa czy dwadzieścia, ja takie wyniki widzę, to kobieta przychodzi nawet z rakiem piersi, ja jej to robię, ona ma poziom dwadzieścia cztery.
Mhm. Z czym to trafia do naszego organizmu?
Z opryskami, z chemią stosowaną do produkcji żywności. Mięso przetworzone, bardzo mocno, na przykład rak jelita grubego zależy w osiemdziesięciu procentach od diety. Jedząc te rzeczy, na przykład nabiał, jeżeli pijemy mleko, to w mleku krowim są egzosomy, takie kapsułki wypełnione mikro-R N A, które docierając, przechodzi przez wszystko, przez jelita do komórek, do jąder komórkowych i decyduje, jak to komórka się będzie zachowywała.
Mhm.
I programuje ją to, co krowa robi dla cielaka. Rośnij, tam jedz trawę, biegaj po łące i tak dalej. I nasze komórki zaczynają rosnąć.
Mhm.
I dla, u dzieci to wywołuje alergię, ale u starszych osób zwiększa ryzyko raka jelita grubego. To są dane sprzed kilku miesięcy.
Czyli, panie doktorze, podsumowując, co teraz dla siebie możemy zrobić po tej pandemii? Bo wiemy, że jest rzeczywiście pakiet onkologiczny, z którego no nie każdy skorzysta, bo wi- wiadomo jak wygląda, ale co, jakie pierwsze kroki powinniśmy dla siebie robić, jeżeli chodzi o profilaktykę Jeżeli chodzi o to, ile jej powinniśmy sobie wykonywać, czy to raz rocznie badania i tak dalej, podsumowując.
Jak najbardziej raz do roku. Samochodem idziemy na przegląd raz do roku i nie ma zmiłuj. Natomiast ubezpieczyciel nas ubezpiecza, ale nie zmusza nas do zrobienia badań profilaktycznych. I to, co jest w tym zaleceniu, cytologia raz do roku, U S G piersi, U S G ginekologiczne, badania krwi, to jest dobre zabezpieczenie, ale jeszcze możemy coś zrobić więcej, już teraz wiedząc te mutacje genetyczne, onkopakiet, żeby się zabezpieczyć, żeby nie ryzykować, nie iść tą ścieżką w ogóle w kierunku nowotworów.
Mhm. Ale ja jeszcze tutaj właśnie raz wrócę, ostatni raz do tej ścieżki. Panie doktorze, jeżeli kobieta dowiaduje się, że ma ten nowotwór i jeżeli ma badanie za kilka miesięcy, a nie stać jej na to, żeby badać się gdzieś prywatnie, co w takiej sytuacji? Umieramy.
Aż tak to, to, to generalnie no, jest to ciężka sytuacja. U każdego nowotwór przebiega inaczej i
Czyli zapożyczamy się i się leczymy po prostu.
no przynajmniej do tego pierwszego etapu opera-, operacji.
Mhm. Podsumowując naszą rozmowę, cztery książki ma pan na swoim koncie. Ostatnia jest ta, którą trzymam w rękach, ale trzecia jest o mężczyznach. Co w niej jest?
Tak, facet jak młody Bóg, facet jak młody Bóg i tam jest na podstawie własnych doświadczeń.
A pan tam pisze o sobie? Mhm.
Zresztą wszystko to, co tutaj pisałem, to jest relacja ze strony pacjenta, które już się jak gdyby posłuchały tej pierwszej książki, drugiej, tam część osób oczywiście schudła. Faceci też do mnie przychodzą w tej chwili i opowiadają, że siedemnaście kilo schudł, czego mu się nigdy w życiu nie udało zrobić, bo właśnie odstawił to i tamto, co myślał, że nie ma takiego wpływu, jak dwie kromki chleba, to jest pięć łyżeczek cukru.
Mhm. Mhm.
A myślimy, że cukru nie jemy.
No tak, dokładnie, że w chlebie nie ma cukru.
Ale na przykład zamiana cukru na owoce.
Mhm.
Glukoza i fruktoza ma ten sam wzór chemiczny.
Ale z tymi owocami, panie doktorze, to też trzeba uważać.
Tak, one są so-, okresowo, a nie, że ja mam jabłka w styczeń, luty, marzec.
Mhm. O, i to jest dobre podsumowanie dzisiejszego spotkania. Doktor nauk medycznych Tadeusz Oleszczuk był moim i państwa gościem. E, oczywiście za każdym razem, jeżeli spotykamy się w tych tematach, to podkreślamy, że ta profilaktyka, panie doktorze, to jest numer jeden, bo choć nas ten COVID wyłączył na prawie dwa lata, to widzimy, co się teraz dzieje.
Tak, profilaktyka. Przede wszystkim bym prosił o profilaktyczne badania.
Bardzo dziękujemy. Do usłyszenia.